Dzień dobry Państwu. Chciałbym pokrótce omówić, jak będzie wyglądało laboratorium z techniki cyfrowej, udzielić trochę informacji, no i po prostu coś na ten temat powiedzieć. Tutaj umieściłem Państwu na portalu e-nauczanie dokładnie tą instrukcję, na podstawie której będę teraz bazował. Widać, że ona jest dosyć leciwa, no bo ponad 10 lat już ma na karku. Ale wynika to z tego faktu, że normalnie studenci jak stacjonarnie, tak, przychodzą na laboratoria, to w takiej sytuacji po prostu tą instrukcję należy kupić w punkcie ksero. <clears throat> To nie jest, tego katedra nie zapewnia, tak. Należy to we własnym zakresie zakupić. Jako że teraz punkt ksero chyba w ogóle jest zamknięty, nie spotykamy się, to z jednej strony, żeby nie robić konkurencji uczelni, to udostępniam właśnie starsze wydanie, tak znacznie starsze, a z drugiej strony no też zależało mi, żeby jakoś nie było problemów z dostępnością do treści zadań. Tutaj co prawda jest więcej jeszcze opis tego wszystkiego, tak? To są jakieś, nawet nie wiem skąd ja to wziąłem, gdzieś znalazłem u siebie na dysku. Jest opis ćwiczeń i tak dalej, ale to dotyczyłoby bardzo laboratorium. Z Państwa punktu widzenia najważniejsze są właśnie zadania, które ja umieściłem. Czyli jeżeli ktoś dostał zadanie, na przykład ćwiczenie drugie zadanie, które tu może być. Zadanie <clears throat> powiedzmy zadanie pierwsze, tak, no to zdjąć metodą oscylograficzną z zaznaczonym na wykresie wartości napięć charakterystykę przejściową bramki wskazanej przez prowadzącego zajęcia. Tutaj wszystkim wskazywałem 7400, czyli NAND dwuwejściowy. I tak, ćwiczenia zaczynają się od zadania drugiego. Laboratoria zaczynają się od ćwiczenia drugiego, tak w sumie powinienem powiedzieć. I ćwiczenie drugie polegało na tym, że należało tam, tam była taka płyta, były układy scalone. No, na większości płyt te układy scalone są schowane w środku w urządzeniu. W tym przypadku te układy scalone były na wierzchu, tam się wkładało je w odpowiednią podstawkę. Następnie ten układ był sam zasilany i trzeba było do odpowiednich wyprowadzeń podłączyć właśnie przewody. Był dostępny oscyloskop, generator sygnału, był dostępny miernik napięcia i chyba jeszcze zasilacz nie było w zestawie, jak pamiętam. Ale całość polegała właśnie na tym, żeby zmierzyć charakterystyki. Głównie to się opierało nie na tym, żeby konstruować jakieś już układy pełniące funkcje logiczne, ale bardziej się opierało na tym, żeby właśnie pomierzyć charakterystyki, zmierzyć wartości prądu wyjściowego, wejściowego, napięcia wyjściowe, wejściowe i tak dalej. To było skupione głównie właśnie, jak tutaj widzicie, jest masa rezystorów, diody, tak? Skupiało się głównie na kwestiach napięciowo-prądowych. No, czas tutaj też nie był mierzony, jak pamiętam. Więc tutaj <clears throat> jest opisane te metody pomiarowe, jak to mierzyć, jak wszystko podłączyć, tak? To wszystko jest tutaj opisane, na podstawie tego można bazować. Może być trudne, wydaje mi się, że ja zadawałem, chociaż nie jestem do końca przekonany, czy ja zadawałem, ale chyba tak.
Zadawałem zadanie z dopasowaniem układów. Tutaj tak naprawdę, no, jak w wielu tych ćwiczeniach, czeka na Państwa trochę pracy samodzielnej i mam tutaj na myśli, nie wszyscy mieli układy elektroniczne. Akurat część osób pewnie już miała taki przedmiot. Ogólnie tutaj mówię już dla grup inżynieria biomedyczna i informatyka niestacjonarna. Z tego powodu, bo dokładnie jest ten sam program laboratoriów, więc taki jeden zbiorowy film nagrywam. Z inżynierii biomedycznej na pewno już to było. Układy elektroniczne, chociaż no, nie wiem, czy wszyscy są z tym dobrze zaznajomieni. Tutaj głównie będzie się to opierało, żeby zrobić wzmacniacz odpowiedni, albo wzmacniacz prądowy, albo wzmacniacz napięciowy, raczej wzmacniacz napięciowy, czyli ze wspólnym emiterem, bo są tranzystory do tego dostępne w zestawie. No i trzeba taki wzmacniacz skonstruować na bazie, no właśnie, tranzystorów dostępnych. To są jeszcze takie klasyczne tranzystory, bipolarne, z tego co pamiętam, to jest nazwa, dawno tego nie używałem. Są układy zasilane z 12, z 5 V, są układy CMOS, to są te od 4000, są układy TTL, są LS, tak, inne HCT i tak dalej, te odmiany, o tym trzeba doczytać w nocie katalogowej. <clears throat> Ogólnie dzięki temu, że to wszystko jest zrobione w laboratorium, nie ma możliwości uszkodzenia czegoś. Z drugiej strony też nie pokażę wszystkiego symulator. Tutaj mam na myśli, że jeżeli ktoś podłączy taki właśnie układ zasilany z 12 V do układu z 5 V, no to pokaże symulator, że ok, zmienia się stan, tak? A w gruncie rzeczy w rzeczywistości tam będzie płynął jakiś duży prąd, który ten układ by po prostu spalił. I w tym momencie ja będę też na to zwracał uwagę. Już to właśnie napisałem. W poprzednim semestrze również w ten sposób to laboratoria odbywało się zdalnie i tam studenci, którzy byli tak naprawdę na pierwszym semestrze, niedokładnie wiedzieli jeszcze, jak co wszystko powinno funkcjonować. Jako na przykład sprawdzenie wyjścia jako stanu wysokiego, po prostu podłączali diodę świecącą, bez żadnego rezystora, bez żadnego ograniczenia prądowego i potem skutkowało to tym, że bramka sama w sobie w symulatorze też jest po prostu realizowana jako jakiś tam układ bardziej logiczny niż elektroniczny, więc ona nie ma zapewnionej wydajności prądowej. No i leciał tam prąd rzędu 50 amperów przez diodę 200, 250 watów, wszystko się zgadza, dioda czerwona, czyli świeci. No nie, nie tędy droga i tym razem od razu mówię, że wtedy nie przewidziałem, że ktoś coś takiego będzie w stanie zrobić, teraz od razu proszę, żeby tego unikać, bo za to będą punkty obcinane. Czyli coś, co by rzeczywiście układ uszkodziło, <clears throat> to ja będę o tym pisał jeszcze, będę tam się kontaktował, że może to trzeba by poprawić. Więc na to bym prosił zwrócić uwagę. Z tego też powodu, że te bramki logiczne w symulatorze są jakie są, czyli one nie symulują dobrze zachowania, ja prosiłbym, żeby ja może pokażę w tym symulatorze, czego ja oczekuję. O, to żeby zakładki nie przeszkadzały.
Oczekuję tego, żeby nie robić symulacji na układach takich gotowych. Na przykład jak chcemy NAND, to nie wstawiamy po prostu takiego NANDa, bo to nie tędy droga, tylko tutaj schemat, technika cyfrowa, TTL, NAND albo NOR w zależności od grupy. I tutaj już jest układ zrealizowany na tranzystorach. Może to nie jest dokładne odwzorowanie, tu nie ma jakichś pojemności pasożytniczych i tak dalej, i tak dalej, takich rzeczy nie ma, ale to już w jakiś sposób pozwoli się zorientować, jak może wyglądać taka charakterystyka prądowo-napięciowa, przejściowa właśnie układu. <clears throat> Może nie wszystko być pokazane, ale wydaje mi się, że to już samo ćwiczenie można wykonać, pomimo że wyniki niekoniecznie muszą wyjść dokładne. Gdzieś tutaj na przykład była jeszcze pętla histerezy, ale nie wiem, czy ja to teraz znajdę. Chciałbym. Jak nie znajdę, to trudno. Chyba nie znajdę. Tak czy inaczej dosyć dużo tutaj jest wbudowanych i prosiłbym, żeby operować na tym, co tutaj jest, przynajmniej w tym pierwszym zadaniu. I do oscyloskopu można spokojnie tutaj podłączyć. Podłącz in oscyloskop, chyba było napisane. Drugi oscyloskop. Jak pamiętam, tutaj dało się połączyć kanały w taki sposób, żeby uzyskać przebieg XY. Tak. To jest akurat charakterystyka <clears throat> prądowo-napięciowa. No, mniej więcej tak. Da się zrobić to przełączenie XY, tak? Ok, i myślę, że to mniej więcej widać, jak to działa, że to działa. Pętli histerezy nie znajdę teraz. Jeszcze raz rzucę okiem, ale raczej nie uda mi się tego znaleźć. No, są bipolarne. Jest przerzutnik Schmidta. No i ta pętelka histerezy jak najbardziej widać, ona się rysuje. Czyli to tutaj było. Więc chyba to To jeżeli chodzi o pierwsze ćwiczenie. Przepraszam, ćwiczenie drugie, pierwsze w kolejności. Następne są układy iteracyjne. <clears throat> Oryginalnie tak wyglądał schemat takiego układu, czyli projektowało się dosłownie jeden bloczek. On potem był w jakiś sposób wewnętrznie realizowany, powielany na 8 elementów. Można było zadać początkowe wartość przeniesienia. Wejścia były dwa od góry. Kto nie wie, o co chodzi w układach iteracyjnych, zachęcam do obejrzenia filmu. Wrzuciłem linki do tych filmów w opisie laboratorium. Tam omawiam, jak działają takie układy. W tym przypadku wszystko prosiłbym zrealizować na multiplexerach 8 na 1, tak jak to ma miejsce dokładnie w laboratorium. I po prostu układ będzie to układ, każdy będzie układem pięciowejściowym, maksymalnie pięciowejściowym, maksymalnie czterowejściowym, wyjściowym, po dwa wejścia na bloczek. Starałem się dać łatwe zadania. Gdyby był problem z realizacją tego, to proszę o kontakt, a jako zadanie, rozwiązanie tego zadania oczekiwałbym schematu jednego bloczka. Ja już ten bloczek przetestuję, jak on działa, czy to jest to, co oczekuję od niego. No i wiadomo, do tego jeszcze prosiłbym tabelę przeniesień między stanami, czyli co który stan oznacza, słowne podpisy, schemat wystarczy w symulatorze, opis działania, tak. Tutaj do tego poprzedniego też jeszcze zapomniałem dodać w sprawozdaniu, też prosiłbym umieścić właśnie jakieś wykresy, schematy, opisy działania, w sumie to, co jest wymagane, żeby dało się odtworzyć to ćwiczenie, żeby jeżeli hipotetycznie, gdybym dał, prosiłbym, żeby to zrobić w taki sposób, że gdybym dał taką instrukcję osobie niezaznajomionej z tematem, żeby była w stanie odtworzyć przebieg ćwiczenia i uzyskać te same wyniki. Dobrze, idźmy dalej. Jak coś jest niejasne, to prosiłbym o komentarze pod filmem. Jak będzie bardzo dużo komentarzy i bardzo dużo niejasnych rzeczy, to nagram jeszcze jeden. Układy czasowe. Jedno z trudniejszych ćwiczeń z tego powodu, bo to jest temat dosyć taki nieporuszany, szczególnie na technice cyfrowej, ale ćwiczenie jak najbardziej jest i da się je samemu zrobić, tylko trzeba trochę czasu poświęcić na zrozumienie. Ja będę omawiał jeszcze układy czasowe osobno, coś o nich opowiem. Również umieszczę link do tego w opisie ćwiczenia. Tutaj zadanie polegają na tym, że tak naprawdę opiera się na układach właśnie generujących impulsy. To jest kluczowe w tym przypadku. I do tego jakaś drobna logika może dojść. Czyli przykładowo układ, który ma za zadanie podwojenie częstotliwości, to jest tak naprawdę układ, który będzie generował bardzo krótki, możliwie im krótszy, tym lepszy impuls na każdym ze zboczy, tak? Czyli jeżeli sygnał będzie miał zbocze narastające, pojawia się bardzo krótki impuls. Jeżeli sygnał będzie miał zbocze opadające, znowu pojawia się bardzo krótki impuls i tym sposobem na każdy jeden sygnał impuls wejściowy, na jeden impuls wejściowy pojawiają się dwa impulsy na wyjściu, czyli częstotliwość została podwojona.
I to działa w oparciu, już tutaj schodzi się jeszcze trochę do właśnie kondensatorów i rezystorów, aby uzyskać jakieś obwody RC, które przełączają. Tutaj najważniejsze są układy 74121 i 74123. One służą właśnie do generowania impulsów o różnej zadanej długości, <clears throat> ale ja bym prosił, żeby używać w miarę możliwości przerzutnika układu 555. To jest bardzo dobrze opisany, bardzo popularny układ. Sam korzystałem z niego w różnych aplikacjach. Można z nim naprawdę zrobić różne, wszelkiego typu cuda. Generowanie impulsów, generowanie sygnału prostokątnego o zadanej częstotliwości. Więc jeżeli jest taka możliwość, a myślę, że będzie się dało, to bym prosił, żeby korzystać z tego. Całe książki są napisane, z tego co wiem, jest jedna z książek, która jest tylko i wyłącznie o tym układzie i tam jest masę, naprawdę jest masę różnych projektów. Książka wygląda tak, no właśnie, 100 projektów na 555. Dosłownie to jest jeden układ niewielki scalony, a ktoś był w stanie napisać książkę na dużo stron, nie wiem ile teraz, ale był ktoś w stanie zrobić książkę na ten 183 strony, książkę na ten temat, więc bardzo, bardzo układ jest powszechny, ale brakuje mi słowa wielostronny, wielozadaniowy. Nie pamiętam słowa, jak się to nazywało, jak co tam ma. Bardzo dużo funkcji ma. No. Dobrze, tak wyglądały układy czasowe, czyli prosiłbym oczywiście ten 555 w symulator jako bardzo popularny układ jest wbudowany. Schematy, jest nawet układ scalony 555, są gotowe przykłady, jak on działa. <clears throat> Tu jest generator układu prostokątnego. Można się na tym bazować, ale prosiłbym nie odsyłać mi gotowców. Gotowce będą negatywnie raczej oceniane. Tak samo jak kopiuj wklej od kogoś innego. Już to opisałem. W poprzednim semestrze się zdarzyło, że jedna osoba zrealizowała, kilka osób oddało mi to samo zadanie, czyli zostało ono normalnie ocenione, ale liczba punktów została podzielona na liczbę autorów i tam nic dobrego z tego w sumie nie wyszło. Więc jak najbardziej można, bazując na tym, coś ciekawego, myślę, skonstruować. Dokumentacja tego układu na pewno jest dostępna w sieci. I można... W ogóle dokumentacja układów to jest jedna z podstawowych rzeczy. O tym nie wspomniałem. O ile w pierwszym ćwiczeniu, czyli badaniu bramek logicznych, ćwiczeniu drugim, znowu się powiedziałem, to nie ma dużego znaczenia. Tak dalej tutaj, na przykład bez noty katalogowej tego układu się tak naprawdę nie rozgryzie. Przy czym nie mam na myśli tutaj jakichś właśnie wartości prądowych, napięciowych. To jest ważne, jak się konstruuje, ale nie w tym przypadku. Teraz ważniejsze bardziej są właśnie opisy działania układu, Przykładowe realizacje, tak. Tu są przykłady, w jaki sposób to funkcjonuje, aplikacje tego urządzenia, bo tak to się mówi. Czyli naprawdę dużo tutaj można z nim zrealizować i prosiłbym głównie na nim opierać, bo naprawdę układ jest dosyć ważny. Dobrze, idźmy dalej. Kolejne, no już szóste, piąte, układy synchroniczne. Tak naprawdę nie ma tematu. Układy synchroniczne powinny być przerobione na wykładzie, na ćwiczeniach. Jeżeli ktoś tego nie przerobił, to zachęcam do oglądania filmów na kanale. To jest akurat synchroniczne, są bardzo ważne. One są poruszane zarówno w ćwiczeniach dla automatyki, elektroniki, dla studiów niestacjonarnych, informatyków. Wszystko można naprawdę dużo na ten temat znaleźć. Prawdopodobnie jedno z zadań, które zostało zadane, to, które mają Państwo zrobić, to będzie tutaj zrealizowane. Czego oczekuję w tym przypadku? Nie powiedziałem już w poprzednim, zaraz powiem. Tutaj prosiłbym, żeby to zadanie po prostu zrealizować jako za pomocą tam właśnie nandów czy norów. Do tego jeszcze przerzutników. Najlepsze są JK, czyli przerzutniki JK, nandy, nory. I to wystarczy do realizacji tego układu. Tu jako rozwiązanie prosiłbym właśnie w sprawozdaniu graf albo tabelę, opisy stanów układu. Schemat będzie w symulatorze. Odnośnie symulacji proszę do każdego tego nie tyle screena, co rzeczywiście zapis tej symulacji, żebym mógł to u siebie odtworzyć. Zapomniałem o układach czasowych, tutaj też słowny opis tego, jak ten układ powinien działać, jak on działa, jak on funkcjonuje. <clears throat> No i schemat w symulatorze, który pozwoli mi zrekonstruowanie, odtworzenie tego. Dobrze, to były układy synchroniczne. Asynchroniczne, nie, ale liczniki scalone. Są wypisane liczniki scalone. Normalnie podstawa to jest nota katalogowa każdego z nich. One różnią się między sobą. W tym przypadku nie ma takich dostępnych, chyba że ktoś będzie korzystał z symulatora, który posiada, ale na ogół tego nie ma. Zamiast tego są w technice cyfrowej, układach cyfrowych. Jest po prostu licznik i można go modyfikować, żeby posiadał wyprowadzenie reset, żeby posiadał jeszcze na przykład 6 bitów wyjścia, tak? I dodatkowy na przykład up-down. To wszystko można, za pomocą tego w zasadzie można zrealizować sporo rzeczy. A podłączmy go, zobaczmy, jak to działa.
Jeszcze reset chyba trzeba zewrzeć do zasilania. Paskudnie to robię. To jeszcze czegoś mu może brakuje. No, dobra, uruchomił się. Więc widać, że on coś tam będzie liczył, można z tego korzystać. Dobra. Jest taka opcja jeszcze. Prosiłbym z niej nie korzystać. Wstaw układ programowalny. To jest taka, że tak powiem, już broń ostateczna. Jeżeli już nie da się zrealizować zadania, to ja bym prosił wtedy, żeby nie robić tym układem, bo nim normalnie się go programuje, tak? Jest do tego dokumentacja, jak te układy się programuje. <clears throat> Prosiłbym tego nie robić. Chyba że wymaga rzeczywiście tego zadania, to prosiłbym po uprzednim kontakcie. To wtedy ustalimy, co ten układ ma robić, bo tak naprawdę chcę uniknąć sytuacji, gdzie ktoś całe zadanie zaprogramuje w postaci jednego układu, a to nie o to tutaj chodzi. Więc w tym celu nie korzystamy z tego. No i liczniki scalone to już tutaj realizuje się zadanie według tego, co jest opisane. Rejestry, podobnie jak poprzednio, jest rejestr wejściowy, układy cyfrowe, jest rejestr przesuwny, serial input, parallel output, czyli SIPO, jest PISO, czyli parallel input, serial output. To powinno wystarczyć do realizacji większości chyba z tych układów. Może się przydać jakiś komparator. Gdyby go brakowało, to wtedy prosiłbym o kontakt i właśnie może ten komparator się zrealizuje za pomocą tego układu programowalnego, ale dlatego, żeby wszyscy mieli równe szanse, to wtedy po prostu zostanie to dopisane do laboratorium, żeby wszyscy mogli z tego skorzystać, żeby nie było, że ktoś zrobi coś bardzo zaawansowanego. Układy asynchroniczne. Jeżeli chodzi o układy asynchroniczne, też nie są omawiane zarówno w inżynierii biomedycznej, jak i w informatyce. Elektronicy tego nie mają, mają to automatycy. Tam ja umieściłem link do wykładu i to będzie następne ćwiczenie dla automatyków od teraz, to będą układy asynchroniczne. Ja o nich wspomniałem w ramach studiów niestacjonarnych, <clears throat> jak to funkcjonuje. Tam tak naprawdę projektuje się to tak samo jak układy synchroniczne, z pewnymi obostrzeniami dodatkowymi, takimi, że na przykład trzeba uwzględnić hazard statyczny, hazard dynamiczny i nie mogą być przejścia między stanami, w których następuje zmiana nazwy stanu o więcej niż jeden bit. To jest właśnie hazard dynamiczny. Tego nie może to wystąpić, bo po prostu układ nie będzie dobrze funkcjonował. Więcej informacji w filmach. Jeżeli są pytania, proszę pytać, nagram więcej, powiem więcej, odpiszę co trzeba.
Tutaj zadania realizuje się praktycznie wyłącznie na bramkach NAND i to tyle. I to będzie układ czasowy. Jeżeli chodzi o taką realizację takich zadań, to jeszcze bym prosił, aby nie ustawiać wejścia zegarowego, bo po prostu ciężko się tak sprawdza, tylko dwa przyciski, żeby jeden przycisk był na przykład jako wejście zegarowe, mam na myśli układy synchroniczne, drugi przycisk jako wejście i wtedy można to wszystko można to łatwo sprawdzić. A jeszcze jak będą opisy stanów, to już w ogóle. Bardzo wygodne dla mnie jest, jeżeli, to ja też bym poprosił, jest taka możliwość jak wstaw tekst. Wejścia i napisy i tutaj gdzieś to było wstaw napis. I to jest, to ja bardzo, prawdę mówiąc, lubię, jeżeli ktoś taki jeszcze napis doda z opisem zadania, co to zadanie ma robić. To w ogóle jest w porządku. Prosiłbym też do sprawozdań dołączyć, jak już tak można, dołączyć na szczycie u góry sprawozdania treść tego zadania, może być screen właśnie z tego PDF-a, żebym po prostu wiedział, co sprawdzam, a nie musiał gdzieś tam szukać po papierach, które to zadanie, bo to po prostu bardzo dużo czasu zajmuje. Takie zadania prosiłbym spakować jakieś katalogi ćwiczenia CW2 do CW8. To wszystko znowu wrzucić do foldera z numerem indeksu. To wszystko można zapakować w zipa, 7z, rara, cokolwiek, chociaż wolałbym, prawdę mówiąc, jak ktoś używa Linuxa albo w ogóle potrafi skompresować w 7z, to poprosiłbym o to, bo to jakoś najmniej mi problemów sprawiało. W poprzednim semestrze zdarzało się na przykład, że ktoś wrzucił plik, który pokazywał, że ma 100 MB, rozpakował się w nieskończoność i po zajęciu całego miejsca na dysku po prostu dalej już nie chciał się rozpakować. Jakiś taki błędny plik, to był chyba zip czy rar. <clears throat> Miałem problem z rozpakowaniem, tak czy inaczej. Więc to bym prosił. Jeżeli by zapchała się skrzynka, jak najbardziej linki do jakichś Google Drive'ów <clears throat> też akceptuję. Sam może nawet otworzę Google Drive'a, żeby każdy mógł tam wrzucić. Oceniał będę tak naprawdę to głównie wykonanie tego, czy działa, tak, poprawność, czy spełnia to zadanie, czy jest poprawnie wykonane. I sprawozdanie. Też tutaj będę zwracał jakąś uwagę na staranność tego wykonania, bo to, co w poprzednim semestrze niektórzy wyczyniali, to sam sobie plułem w brodę, że nie napisałem, że staranność wykonania też będzie w jakiś sposób oceniana. Punktów za każde zadanie jest 4, za każde ćwiczenie są 4 punkty, czyli razem chyba 28, 8 ćwiczeń, dobrze mówię? Nie chcę mi się na palcach teraz liczyć, ale za każde ćwiczenie jest 7 ćwiczeń jest chyba 4 punkty, 3 są za zadania, 2 za sprawozdanie. Jeżeli zadań jest mniej, to te zadania są bardziej punktowane, tak żeby i tak zawsze za zadania były 3, za sprawozdanie były 1. Pisałem chyba, że zalicza 60% w górę.
Bo w poprzednim semestrze też właśnie nie było, niektórzy pomimo absolutnie zero jakiegokolwiek starania zdawali na te 3, <clears throat> to teraz, żeby jednak trochę tutaj zmotywować, to prosiłbym właśnie 60%, to jest taki próg zaliczenia. Coś jeszcze? Chyba to tyle. Jeżeli są pytania, to proszę o kontakt. Ja na to wszystko będę odpowiadał. I czekam na odsyłanie zadań, a odsyłanie zadań prosiłbym odsyłać im szybciej, tym lepiej, ale deadline jest do sesji, tak? Czyli pierwszego dnia sesji już nie będę, od północy pierwszego dnia sesji, od początku sesji nie będę przyjmował zadań, sprawozdań, dlatego prosiłbym, żeby to po prostu zrobić szybko, żeby to wszystko sprawnie poszło, żeby nikt nie zostawiał na ostatnią chwilę. Zwłaszcza, że tutaj nie ma jakichś takich większych wymagań. Wiele przygotowywać się nie trzeba. I chyba to wspomniałem chyba o wszystkim, co chciałem, więc dziękuję bardzo za uwagę.